Trzeba iść bardzo powoli, aby utrzymać równowagę. Oj, to jest niestabilne. Zaraz spadnę. O nie! Dobrze, że zdążyłam złapać się tej belki. Muszę tylko się jakoś doczołgać. Jak się boję. Nie mogę na to patrzeć. O wiele wygodniej jest poruszać się na siedząco. Gratulacje, Vita! A jak ja mam się uporać z tą kłodą? Wiem, muszę spiłować obcasy.
What?
Co ona robi? Teraz mam buty na bardzo cienkich i ostrych szpilkach. W nich na pewno uda mi się przejść. Wow, świetnie jej idzie. Został jeszcze jeden ostatni krok. Udało mi się! Lili, teraz ty. Wiem, też użyję szpilek. Co prawda to wsuwki do włosów, ale jak się je wbije w moje baletki w taki sposób, to będą wyglądały jak szpilki. Teraz jestem gotowa do testów. To działa! Lili, uważaj!
Oh no!
Gotowe! Udało mi się!